Euro, czy powinniśmy wprowadzić?
Oczywiście kiedyś trzeba wprowadzić, ja jestem za tym.
Jest pan za tym?
Oczywiście, to jest stabilny pieniądz, łatwość dla przemysłu, dla firmy.
Stabilny. A złoty nie...
Złote, no złote to co, no w tej chwili jest stabilny, ale to się sztucznie utrzymuje, wie pan dobrze, jak to jest.
Złoty niestabilny?
No. A nie, to jest, można manipulować, a już tu nie można.
Nie byłoby drożej, jakbyśmy wprowadzili to euro, nie byłoby drożej, dużo osób się martwi? Nie, nie.
Nie, tam gdzie indziej wprowadzili i cudownie, i nic się wielkiego nie zmieniło.
Tam, gdzie wprowadzili, są zadowoleni?
I Chorwacja nie narzekają, i Słowacja bardzo nie narzekają.
No właśnie.
Z początku był troszkę taki szok, ale to wszystko uspokoiło.
Czy kwestia przyzwyczajenia?
Dlatego, że ma pan stabilny pieniądz, który ma oparcie i nie ma kombinacji.
Nie ma kombinacji, nie ciężko drukować.
I jest łatwość przy wymiana, przy tym to nie ma problemu, przy sprzedaż, handel, kupno, sprzedaż to jest...
A, jeszcze nie wiem, czy pan się interesuje elektryczne auta.
No.
Dobre czy złe według pana?
Ja pan nie mam doświadczenia, bo nie jeździłem, nie jestem zorientowany, nie chcę mówić.
Nie orientuje się pan. A
To musiał być duży zakres jazdy. Pierwsze, na pewno są drogie, to wiadomo. Problem będzie z utylizacją tych wszystkich akumulatorów, to jest problem.
właśnie, czy to jest problem?
Ale to można opanować jakoś wszystko, mówię. To muszą mieć stacje ładowania i muszą mieć o większych przebiegach, bo nie wystarczy, że jest 100 km, musi mieć przynajmniej te 500 km zakres.
Czy pierw trzeba... Czy potrzeba czasu po prostu, żeby to wszystko
No czasu dopracować, no, na pewno tak szybko nie pójdzie, z tego względu, że jest, panu powiem prawdę, jest bardzo szybkie moce lobby tak zwane paliwowe na całym świecie, nie mówiąc o Arabii, Kuwejtów i innych, po wschód, zachód i nawet tak, że tak szybko nie pójdzie.
od razu się tego nie da zrobić. No tak, no to tak szybko nie pójdzie. To za duży biznes.
Za duży biznes, żeby to, to tak się mówi, no to są pewne rzeczy i tak muszą być, bo to do lekkich...
Gadaliśmy z panem.
No
Który rząd lepszy? Tuska teraz, czy wcześniej było?
oczywiście, że to jest najlepszy teraz.
Ten teraz lepszy.
Tak, on był kiedyś i ja pracowałem za tych czasów i zawsze byłem zadowolony bardzo.
Co dobrze zrobił Tusk, co powinien jeszcze zrobić ogólny rząd?
No, zrobić to można dużo, ale nie przesadzajmy, nie zrobimy szybko. Trzeba mieć kasę, trzeba kasę, nie, no jeżeli mamy obronność dać ponad 4%, to nie będzie na co innego.
Zrobił coś już dobrze?
Prosta sprawa, niestety dziura musi być, a dziury nie zamkniesz, bo co nie...
A na czym powinien się skupić nowy rząd? No, co najbardziej leżało wcześniej do tego PiSu? Co takiego do zmiany według pana?
Mi się wydaje, że więcej powinno być inwestycji, więcej inwestycji przemysłowych, więcej inwestycji przemysłowych.
Dawniej się w rządzie nie kłócili, a dziś się sądzą się bez przerwy z prokuratorami.
A, dobra, niech się naje, bo
Czy te komisje teraz co rozliczają są dobre według pana?
no, są potrzebne, trzeba intensywnie, spokojnie.
Czy wszystko trzeba sprawdzić?
To oczywiście sprawdzić to trzeba.
Która była afera zapisu taka najbardziej pan pamięta?
A, panie,
Była tam wizowa afera, była jakie tam kopertowe wybory były?
no największy przekręt to był na Orlenie.
O, temat pana najbardziej interesuje.
Co na Orlenie były największe przekręty, są tam, na tym są największe przekręty, sponsory, nie wiadomo czego, co, gdzie, panie.
Tam trzeba wszystko sprawdzić.
Ja troszkę problem
Jak pan myśli, to chyba zejdzie jeszcze, że zanim to wszystko sprawdzą.
zejdzie, zejdzie, proszę pana, zejdzie, to jest za 2 lata zejdzie, a pan tak mówi, delikatnie.
To że wszystko przesłuchać, wszystko sprawdzić. Czy powinniśmy sprawdzić?